Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w League of Legends. Jest ze mną Sowowuj.
A dzień dobry.
Gramy sobie na Summoner Rift. Rift. <laughs> Gramy na bocie. Duetem z Arcane'a.
30 sekund do pojawienia się
Wiktor i Jayce.
I Wiktor.
Wiktor i Jayce.
Nie wiem, czy wspominałeś jeszcze o Wiktorze.
A, no jakaś tam nowa skórka wyszła. Ta poprawiona, nie?
Znaczy stara, nowa.
No, stara nowa, no.
<laughs>
Właśnie tak patrzę na nią teraz, mam bardzo zbliżone. Tylko wygląda, no.
Ogólnie spoko wygląda to.
Pojawiły się stwory.
Istnieje rzeczywistość, w której kogoś to bawi. Niestety nie jesteśmy w niej.
Moi przeciwnicy wymagają modyfikacji.
Widziałem rzeczy gorsze.
Ale gada po staremu, czy to trochę tak wiesz?
Znaczy, tak, po staremu.
To nie? <laughs>
Ogólnie mi się wszystkie skórki do Wiktora. To jest akurat postać, do której mi się wszystkie skórki podobają, nie?
Tyle powiem, no standardowy Wiktor tak zwany teraz, zwiastun maszyn, no. Na pewno będzie jedną z częściej granych przeze mnie skórek na przykład.
<laughs>
Jak już. Jeszcze ten czerwony jest zarąbisty.
Nie, no, ale z Arcane'a mi się też podoba ogólnie, nie wiem czemu.
Kim się stałaś?
Już zaczyna, już zaczyna.
Porzuć ciało.
Uderzaj przed wrogiem, by przeżyć. To nie tylko moja walka, to nasza walka.
A mają pierwszy level. O kurde.
Młot w dłoniach. Fluktuacja opanowana.
No mamy problem na początku, mówmy szczerze. To mocniejsi trochę. A kurwa, ile mogą mi ataczków walnąć, co nie? Widziałeś te ich ataczki, kurde? Ten na doskok ma dwa ataczki darmowe, ta ma, kurde, po użyciu umiejętności też parę tych, kurde, pocisków, co nie? I tak, kurde, prawie pół życia. Przez takie głupoty. No ten. Nie walnie i to porządnie. Będzie próbować. No ten. <laughs>
Do gwiazd. Coraz wyżej.
Jezu. Jeszcze coś walnął we mnie, co nie?
Ja się muszę cofnąć.
O, mi many zabrakło. Cholera. O, Mundo zrobił pierwszą krew. Nice.
Kurde, ze Sionem wygrał? Wow.
Kurde, oni mają tam dopiero walkę.
Za lepszy świat do gorzkiego końca.
<laughs> Dwa kloce walczą.
<laughs> Dwa kloc.
Dobra, też się cofnę.
Tylko my możemy zaprowadzić pokój.
Tamci się cofnęli, to ja też muszę. A nie, ten się nie cofnął. Został. <laughs> Kurde, dobra, ale to będzie ciekawe. O, cofnij się, cofnij. Dobra, gość walczył w mopkach, to sobie też zadał dużo obrażeń.
Gdy wspominam przeszłość, zatracam się we śnie. Gdy spoglądam w przyszłość, tkwię w koszmarze.
Masz asystę nawet.
No. No. Ale zadziora z tej Mel, nie?
Mhm. Mniej więcej tak, kurde, przychodzi do nas jeszcze.
Arkana.
Ale się nie spodziewali, że jej wlecę tak, co nie? Na pełnej.
No nie, nie spodziewali się. Fajne ma cofanie w ogóle ten Wiktor.
A? O. A, że blisko. <laughs>
No. Mogę ci powiedziałem, że ma fajne cofanie, żebyś spojrzał. Głowę blica robi, nie?
Tak.
Nie ma co szukać pocieszenia w pełni.
Czyli upamiętnili Blitzcranka. <laughs>
<laughs> A Blitzcrank też jest dobrą postacią według mnie.
Nie no, Blitzcrank jest legendą, on tak naprawdę nie istnieje. <laughs> <laughs>
On tak naprawdę nie istnieje. Czemu tak naprawdę nie istnieje?
No co, no Arcane go nie stworzył jeszcze.
No to wiesz.
Wzmocnienie.
Ach.
Piltover nie zapłaci tej ceny.
W ogóle.
Tam kto?
Jezu, masz to temat, żeby postawić na smoku?
Fluktuacja opanowana.
Coś mało co tak leci, co nie? Do nas. Całe szczęście.
Jeszcze ją złapałem, nie?
Serio?
Zbliżam się.
Kurde. Chciałaby.
Otwieram ogień.
Aha! Nie, to ja pamiętam, nie pamiętam, czy to na Wolfie było, czy chyba? To nie? To tym Jayce'em mogłeś dwie kulki tak na jednej tej, co nie? Walnąć. To było zajebiste.
Gdyby tylko zobaczyli to samo, co ja.
Trzeba uważać, bo ma erkę.
No. No ogólnie na nich trzeba uważać.
Jedno życie może zmienić wszystko. Fluktuacja opanowana.
Dobra, nie próbuję robić smoka.
Koniec ostrzeżeń.
<laughs> Całe szczęście nie trafiłem. <laughs> Uciekam. Ja wiem, że on by mógł kliknąć we mnie erkę w tym momencie, co nie? I teoretycznie dużo zadać. O lera. Nie mamy czym ich dobić. Nie ma ich.
Ja się śmiał, jakbyś trafił.
No. Ale się spodziewali tego, co nie? Masz to tema?
Gdzie będę potrzebny, przysięgam.
Żeby tam postawić?
Nie mam. A nie mam.
Jeśli jutro stoi pod znakiem zapytania, naszą odpowiedzią jest teraźniejszość. Sytuacja opanowana!
Kurde, ona z całym tym idzie.
A, nic mu nie zrobiłem nawet. Kurde, to było do przewidzenia, że nie wrócą na czas. Dobra, no ale może... O Jezu, całą naszą drużynę.
Mi się w ogóle nie klikło to, co trzeba, nie?
No i całą naszą drużynę zabili. Niedobrze.
Niedobrze, niedobrze. Mundo 2, ty 1.
Kurna.
Wykonane w odpowiednim momencie.
Jezu, no.
Moc wypacza.
Aha, ile on mi zadał? <laughs> A, serio? Szkoda, że nie doleciał ten pocisk. Ech, mop. O, masz już laserek ulepszony, zajebiście.
No.
Tego brakowało.
Już dawno nie mamy odwrotu.
Trafiło tego, czy nie? Chyba nie.
<laughs>
Ach.
Nawet chwila
W mopki poszło znowu. Ja nie wiem, czy ci te katapulty powinienem dobijać w ogóle. Ale chyba się liczyło, co nie? Tego, co sprawdzaliśmy kiedyś. O! Jakbyś laserek porządnie walnął. <laughs> Tak.
Ach, akurat nie widziałem tego zabójstwa, ale okej.
Ja też tak średnio widziałem. On już tam chyba umarł. Z jakiegoś efektu, nie wiem.
Okay.
Z AR chyba go dobiły.
wielkiego stwórcy.
Tak, bo ja mam tam nękający.
No.
Ale wola pozostaje
Nice, nice. <laughs> Jayce Victor, kurde.
<laughs> No na początku jest zawsze tak kurde ciężko. Bo naprawdę te dwie postacie na początku są słabe, nie?
Mhm. Dobra, Mundo plemienna zbroja, czyli powinien wygrywać za każdym razem.
A
<laughs> Nie.
o kurde.
O kurde. Dobra, my już tam chyba...
Mówię ci, że oni razem grają.
Będący figurantem
O, to ty tam idź, ja przypilnuję Lucjana.
Narodził się
Nie ma co. Nie ma co go zostawiać samego.
Fluktuacja opanowana. Naprzód. Zbliżam się.
No, skacz.
Zyskuję dystans.
A i mobek, kurwa, przyjął za niego.
Fluktuacja opanowana. Działo uregulowane.
Uciekł.
Jesteśmy skazani na porażkę. Chyba że stawimy czoła przeciwnościom.
O, wrócił.
Bo Mel idzie.
Cholera. <laughs> Nie wierzę. Mamy to. Co, cofamy, to nie?
No tak, no.
Jak tu by Fiddlestick był, to by mógł nas zabić bez problemu. Już myślałem, że ten jeden mobek w ogóle zacznie mnie kurde atakować.
Zniszczenie na
<laughs> Ciszę kłócą, jest dobrze, jest dobrze.
<laughs> Mel. No i tam Mel nie gra aż tak źle, co nie?
No nie, no właśnie dobrze gra.
Ten Lucjan się wybija na połowie życia w Jayce'a, no to kurwa.
No, no.
<laughs>
<laughs> Właśnie ten Lucjan.
Jak jeszcze mam za sobą Wiktora, to nie?
Ten Lucjan właśnie źle robi.
Oni powinni na spokojnie, ta Mel powinna nas do połowy życia i wtedy mogą, kurde, bez problemu nas zabić. Nie wcześniej.
Ale dostał. On od nas dwóch dostał?
Ja nawet nie widzę, w kogo strzelałem. <laughs>
Ja też nie.
O!
O kurde.
<laughs>
Mało ci zabrało.
Mało. Prawie 1/4 życia.
Mało. Tak, widziałeś Luciana, jak wygląda?
<laughs> Tego nie zablokowała.
Nie chodzi tylko o naukę. Liczą się rozwiązania.
Nie ma.
Dobra, Mel poszła tam.
Nieograniczona potęga mocy.
Nie zmienił mi się w ogóle ten... Na młota, co nie? Wręcz. Ale tak czy siak dobiłem.
Nasze przetrwanie oznacza twój koniec.
O fuck.
Oddam. Obiecuję.
Nice. Dobra, mamy to. Można powiedzieć. Dokupimy trochę więcej przedmiotów, żeby być silniejszymi.
A, będę teraz trochę ich palił. <laughs>
Dobra, ulepszone buty w ogóle kupiłem.
Ja najpierw maskę idę, później buty kupię.
Oni mają większość magów. Jak zabijemy Lucjana, to wystarczy nam odporność na magię.
<laughs> Ten jakie tam też tablica pewnie w domu.
A ty bym sobie kupił tablicę, ja bym miał nawet gdzie ją powiesić ładnie, obok komputera.
Koniec.
<laughs>
Narysowane linie bot, mid, top.
Tak, tak, tak. Perfekt.
Przeciwnik pokonany.
O.
A ci teraz stoją pod wieżą. Fajnie to wygląda.
Okej. Kurde, ten mobek jeden, co nie?
Ale mi zawalili.
No bo weszłeś pod wieżę. <laughs> Chciałeś posiedzieć z nimi po prostu, przyznaj się.
Nie bardzo. Nie chciałem się zapytać, co tam u nich.
Kurde.
Na rozmowach w radzie. I po co to wszystko?
Nie, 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 wierzę, najpierw wierzę. Ach, aż mi się smutno robi na ich widok.
Chyba ich żeśmy zniszczyli.
Psychicznie. Jeszcze dostał.
Miałem wrażenie, że się poddadzą, nie?
Miałeś. Ale oni będą walczyć do końca.
O kurwa, Sylas. Kurwa.
Aj.
Fiddlestick jeszcze.
Na ciebie też skusili?
No dziwisz się? Kurde, nie chciałem mi zmienić znowu na tą formę młota, co nie?
No.
A po zmianie tak się siak miałem cooldowny na tych umiejętnościach częściowo, więc kiepsko trochę. <laughs> No, czyli oni zyskują smoka za darmo teraz, tak?
Wystarczy jeden błąd, by wywołać.
Atakana raczej nie wezmą, ale smoka być może. W ogóle dżungler ma taki sam level jak my. Trochę dziwne.
Zniszczę teraźniejszość, ocalę przyszłość.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Razu wszyscy zabili.
O nie! Atakana mi zaatakowało, ja chciałem podejść do niego tylko. Jezu. To atakowanie głupie, co nie? Boże.
Mogę odratować nas z objęć śmierci.
Tak, mu żeś przyłożył.
Fajne uciszenie. Au. A pierdziele, to zostawcie mnie, no. I wszystko na mnie poszło, wszystko. <laughs> No nie, no serio. Garen też zginął. Z taką przewagą.
I tak właśnie ubijamy świnie.
Serio w Luciana strzela pierwsze? Okej. No dobra, Wiktorek, no po prostu, co nie? 7-2, to nawalasz. Zrób sobie Rabadona, co nie? Przy okazji. Jak chcesz być na serio szybko silniejszy.
Nie?
Musieli pochować głębiej.
Okej.
No trochę odwaliła, tutaj trochę odwaliła.
Może myślała, że przytrzyma wieżę, a tamci ciebie dobiją czy coś. Ale no, wątpię. <laughs>
Dokończę to.
Czemu ten ataka nie bije?
Wiedziałem. No bo Malzahar użył tych mopków. Czy Mel będzie po prostu szła do przodu?
Idzie do przodu?
Tak.
Mhm. Czyli odwala. Czyli się poddadzą zaraz. <laughs> No. Fajnie. To dobiegnę.
Fluktuacja opanowana.
I na mnie. Boże.
Z dwóch erek dostali.
Bez hekstechu.
No kurde, prawie mnie rozwalili w ogóle. <laughs> Ła.
Nie.
Nie, jeszcze mnie nie stać.
Dawaj Mundo.
Tutaj na mida niech ktoś idzie. A nie, Mundo.
Mierzy. Zyskuję dystans.
Porzuć ciało.
Czemu ona mnie nie atakowała dalej?
Jak mówię kile.
Czemu ona mnie nie atakowała dalej?
Za lepszy świat. Do gorzkiego końca.
O kurwa.
Młot w dłoniach.
<laughs> Że ja to przeżyłem.
Dobra, poddali się.
Nie. Ale można powiedzieć, że no, dobrze nam poszło tym razem.
No.
<laughs> O dziwo.
Żeśmy ich roznieśli.
Na dziwo nam dobrze poszło. Zobaczmy jeszcze obrażenia i TP na koniec, co nie?
No, roznieśliśmy ich.
Dajmy Garenowi za taki piękny wybór.
Tak.
S minus, kurde. W ogóle jakie obrażenia nawaliłem.
To by się spodziewał, nie? O kurde, więcej ode mnie.
W ogóle najwięcej obrażeń zadał Mundo i Sion.
No.
Nie wiem, oni chyba pomiędzy sobą tyle sobie zadali.
Tak, no bo oni walczyli cały czas ten. Sami na linii, nie? Na początku. No dobra, to co, no wygrana piękna.
Nie no, nieźle.
7-2-9. <laughs> Dla mnie piękny wynik.
6, 3, 9.
<laughs> Kurde.
No to nieźle.
Jak Wiktorem i Jayce'em na bocie.
Właśnie, Lukaszero, jak oceniasz ostatecznie skina?
Bardzo fajny i podoba mi się to, że dostałem go po prostu za friko, nie? Chociaż coś raz dostałem od Riotu za darmo.
<laughs> No.
<laughs> Za to, że po prostu grałem, nie?
<laughs>
A nie, że kup sobie RP, nie?
Dokładnie.
<laughs> No dobra, kończymy ten wspaniały odcinek, więc trzymajcie się i do następnego.
Do widzenia.